Co cię skłoniło do takiej decyzji, żeby opuścić Kielce?
Znaczy, pierwsza rzecz to taka, że na pewno po ostatnim transferze, jaki dodał Vive, tak, czyli sprowadzenie Kuleszy na moją pozycję, pokazało, że polityka klubu jest taka, żeby odmłodzić skład. Dlatego zaoferowano mi tylko jednoroczny kontrakt na przedłużenie. Z Flensburgiem w międzyczasie otrzymałem ofertę dwuletniego kontraktu i ze względu, że czuję się fizycznie cały czas bardzo dobrze i chciałem grać na najwyższym poziomie, zwłaszcza w Lidze Mistrzów, jeszcze parę sezonów, skłoniło mnie do podpisania tego kontraktu.
A nie żal ci opuszczać Kielc?
No zawsze żal, tak, opuszczać Polskę, bo po to tutaj przyjechałem, żeby walczyć w Lidze Mistrzów, żeby zapisać się w historii piłki ręcznej jako polska drużyna. Na pewno to osiągnęliśmy. Ale tak jak powiedziałem, decyzja jest taka, że odchodzę z powodu, który przed chwilą podałem.
Decyzja jest też trudna z powodów takich zwykłych życiowych, bo wybudowałeś pod Kielcami dom, chyba chciałeś tutaj zostać, prawda?
Ale ja tutaj na pewno zostanę po mojej karierze, tak? Wyjadę na dwa, kto wie, może na dłużej do Niemiec. Planuję tutaj do Kielc wrócić na pewno i tutaj na pewno będę chciał swoją przyszłość jakby ukierunkować w piłce ręcznej.
Ale czujesz żal, że będziesz musiał wyjechać, czy raczej...
Absolutnie nie czuję żadnego żalu. Taki jest sport, taka polityka klubu. Szanuję tą decyzję, że odmładzają skład. Nie mam do klubu żadnych pretensji. Po prostu, tak jak powiedziałem, taki jest sport, czasami trzeba odejść, czasami trzeba podjąć trudne decyzje.
A pytanie z innej beczki, czy z Flensburga będzie ci na przykład bliżej do reprezentacji Polski?
Absolutnie nie. To, że zmienia klub, to nastawienie, to może nastawienie to jest złe słowo, tak? Że zmiana decyzji co do reprezentacji na pewno nie moja nie ulegnie. Temat reprezentacji już jest dawno dla mnie zamknięty. Chcę się skupić tylko na razie na grze w Kielcach, w tym i w przyszłym sezonie, a także w kolejnym.